Każdy z nas przynajmniej raz w życiu był chory z powodu miłości i wiemy, że może mieć to naprawdę niszczący wpływ na nasze szczęście, poczucie własnej wartości i ogólnie na życie. Posłuchaj i sprawdź, w jakim stopniu to dotyczy ciebie. Osoba będąca obiektem naszego pożądania jest przyczyną naszego cierpienia z powodu miłości. I często zdarza się, że widzimy w tej osobie także jedyne możliwe lekarstwo na nasze cierpienie. Wszystkie inne obszary naszego życia podlegają temu negatywnemu wpływowi. Nie możemy skoncentrować się na pracy, nie chce nam się wychodzić z domu, zaniedbujemy swoje pasje i generalnie nie możemy myśleć o niczym innym. Faza cierpię z powodu miłości często osiąga takie poziomy intensywności, że zamienia się nawet w ból fizyczny i osadza nas w tak zwanej ciemnej nocy duszy. Doświadczamy wtedy uczucia własnej bezsilności, bezbronności, samotności, opuszczenia i wyobcowania. Czujemy się bezwartościowi. Doświadczenie to jest przesycone strachem, beznadziejnością, bezsensownością. Przeżywamy w sobie głęboką ciemność. Wiem, że myśl o konieczności rezygnacji z tej miłości i bliskiego kontaktu z nim sprawia, że czujesz się źle. Ale w tym przypadku nawet jest to najmądrzejsza decyzja, jaką możesz podjąć. Musisz pogodzić się ze swoją teraźniejszością, a nie z tym, jak miała wyglądać twoja przyszłość. Uwolnij się nie tylko od przeszłości, ale też uwolnij się od przyszłości z tą osobą, która już się nie wydarzy. Ból miłości powinien być postrzegany jako uzależnienie, z którego chcesz się wydostać. Oznacza to, że koniecznie musisz zrezygnować z tego narkotyku. Jest powiedziane, że czas leczy rany, ale z doświadczenia wiem, że trzeba zrobić to samemu. Trzeba świadomie podjąć decyzję o rozstaniu się z nim i o uwolnieniu. Badania pokazują, że obszar mózgu, który jest odpowiedzialny za tworzenie więzi, jest bardzo aktywny, gdy ktoś zostaje porzucony. Ale im więcej czasu mija od momentu porzucenia, tym ten obszar słabnie. Kiedy zostajesz przez kogoś porzucona, jesteś w wielkim bólu. Jesteś całkowicie przekonana, że twój ból jest niezbitym dowodem na to, że jesteś głęboko zakochana w tej osobie. Niestety tak nie jest. Uczucie, które odczuwasz, a także ból, którego doświadczasz, są wzmacniane przez pewną psychologiczną dynamikę, która nie ma nic wspólnego z miłością, ponieważ jest ona bardziej związana z twoimi słabościami. To znaczy brakiem pewności siebie, lękiem przed porzuceniem, niezdolnością do bycia samej. Mogą tu również wchodzić w grę zaburzenia afektywne dwubiegunowe.
Wszystkie te czynniki radykalnie zwiększają twoje cierpienie z powodu miłości, jednak nie są bezpośrednio związane z uczuciem do tej osoby, a raczej z twoim deficytem i słabością, nad którymi warto się pochylić i popracować. Nie chcę umniejszać uczucia, które odczuwasz, ale zapewniam cię, że bliższe przyjrzenie się psychologicznej dynamice, o której przed chwilą wspomniałem, doprowadzi cię do rozpoznania, że znaczna część twojego obecnego cierpienia nie ma nic wspólnego z konkretną osobą, która cię odrzuciła. Twój ból jest powiązany z wewnętrzną pustką, słabościami, niepewnością, które musisz umieć wypełnić w pewnym momencie sobą i przezwyciężyć samodzielnie poprzez ścieżkę osobistego rozwoju i pracy ze sobą. Istnieją sprawdzone sposoby na zakończenie tego emocjonalnego tornada. Po pierwsze, detoksykacja, podczas której będziesz musiała unikać wszelkiego kontaktu z tą osobą i mentalnie uwolnić się od jej obecności w swoim życiu. Koniecznie też uwolnij się od tej relacji na poziomie energetycznym. Dodatkowo usuń lub zarchiwizuj wszystkie fizyczne pamiątki i cyfrowe wspomnienia, wiadomości, zdjęcia, pliki. Wyeliminuj wszelkie szanse na przypadkowe spotkanie się z nim. Ważne jest, aby decyzja o zakończeniu związku była żelazną decyzją, od której nie ma odwrotu. Jeśli nadal będziesz podtrzymywała choć odrobinę nadziei lub jeśli będziesz od czasu do czasu w kontakcie z tą osobą, zablokujesz cały proces uzdrowienia i nie będziesz w stanie odzyskać swojego życia. Kolejny ważny krok to przypisz tej historii pozytywne zakończenie. Wiem, dziwnie to brzmi, ale to nie sama sytuacja, a interpretacja określa twoje samopoczucie. Masz dwa wyjścia: albo uznać, że koniec tej historii jest tragedią i że twoje życie jest teraz zrujnowane, lub możesz wybrać bardziej pozytywne myśli na ten temat. Możesz poczuć wdzięczność za tego partnera, bo pokazał ci prawdę na twój temat, był twoim lustrem i teraz wiesz, co możesz w sobie przepracować. A po transformacji przyciągniesz partnera, który pokocha ciebie bezwarunkowo i stworzycie harmonijny związek. Mam na to wiele przykładów. Każdy ból jest okazją do rozwoju, a każda zakończona historia pozostawia nam bezcenne życiowe lekcje. To doświadczenie sprawi, że staniesz się silniejsza. Kolejnym elementem procesu wychodzenia z toksycznego związku jest czas leczenia bólu.
To czas opłakiwania straty, doświadczania pustki i spotkanie z bólem. Zaakceptuj pojawiające się w tobie negatywne emocje, <laughs> zamiast od nich uciekać. Poświęć czas bólowi i naucz się go słuchać, aby upewnić się, że goi się stopniowo i nie pozostawia negatywnych blizn w twojej psychice i sercu. To jedyny sposób, aby całkowicie przezwyciężyć koniec tej niespełnionej miłości i zapomnieć o ukochanej osobie. Potem zrób następny krok. Odnajdź swoją tożsamość. To jest dobry moment, aby zbudować się na nowo w oparciu o to, kim naprawdę jesteś i stworzyć swój własny kodeks wartości. Być może twój partner pokazał ci wiele cennych informacji o tobie i to wzmacniało twoje przywiązanie do niego. One nie zniknęły wraz z jego odejściem. Połącz się ze swoim wnętrzem i stwórz nową wersję siebie. Uznaj swoją wartość. Pokochaj siebie. Poczuj, że jesteś godna miłości i bezwarunkowej akceptacji. Weź tę energię miłości kierowaną do niego i przekieruj ją do swojego wnętrza. Daj ją sobie w taki sam sposób, w jaki dawałaś ją swojemu partnerowi. Nie musisz czekać, aż przestaniesz kogoś kochać, aby uczynić swoje życie lepszym. Ludzie przychodzą i odchodzą, a relacje się zmieniają. Teraz może ci się wydawać, że nigdy więcej nikogo nie pokochasz. To wielka, straszna myśl, która powoduje cierpienie u większości ludzi po zerwaniu. Jak myślisz, skąd pochodzi miłość? Gdzie doświadczasz miłości? Tak, to jest właśnie tutaj, w twoim sercu. Gdzie indziej mogłoby to być? Więc zawsze masz miłość. Jest w tobie. Być może nie zdawałaś sobie z tego sprawy, dopóki ta konkretna osoba nie uruchomiła tego w tobie. Ale zawsze miłość była i pozostanie z tobą na zawsze. Jest nawet teraz. Zawsze będzie. Odkryj miłość w sobie, bo jesteś miłością. Teraz może ci się wydawać, że nigdy nie przestaniesz kochać tej jednej osoby. Uwierz mi, możesz. Wiem, bo towarzyszyłem w procesie wychodzenia z toksycznej miłości wielu kobietom. Czas na uważność, na medytację, na afirmację, aby stać się bardziej świadomą swoich myśli i uczuć. Bądź bardziej obecna w każdej chwili. Kontroluj swoje myśli i działania. Zawsze możesz zmienić narrację swojego życia i uczynić go lepszym. Przestań kochać idealną wersję tej osoby. Podejdź racjonalnie i zastanów się, czego tak naprawdę chcesz od życia. Pamiętaj, prawdziwa miłość zaczyna się od ciebie.
To, co powiedziałem, oczywiście nie wyczerpuje w całości tego obszernego i złożonego tematu. Jednak mam nadzieję, że w jakimś stopniu przybliżyłem Ci ten temat i że w jakimś stopniu będzie to pomocne. Jeśli tak uważasz, to proszę skomentuj, polub i udostępnij to nagranie. Gdybyś potrzebowała pomocy psychologicznej, to zapraszam na konsultację. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski i z serca Cię pozdrawiam.